Witam, witam Was bardzo serdecznie, Krystian Lejowski z tej strony. Kochani, dzisiaj chciałbym naprawdę krótko na temat tego, jak handlować na giełdzie Bitstamp. Nawiązując do mojego wcześniejszego materiału, w którym powiedziałem Tobie o tym, że jest bonus, promocja na tej giełdzie. Giełda daje 20 dolarów dla każdej osoby, który zarejestruje się z linku poniżej, wykona weryfikację KYC i wykona transakcję na giełdzie w wysokości 100 dolarów lub więcej. Ok? Jak wykonać tą transakcję? Ogólnie cały opis krok po kroku i link do tego, aby zgarnąć te 20 dolarów tutaj, będziecie mieć poniżej. Ta promocja obowiązuje cały czas, więc jeżeli chcesz skorzystać, chcesz mieć darmowe 20 dolarów, no to śmiało zrób to najlepiej od razu. Przejdźmy do rzeczy. Kochani, zakładamy już, że masz już tutaj konto, zakładamy już, że zrobiłeś KYC, jesteś zweryfikowany. W tym momencie przechodzisz sobie i już oczywiście masz też zdeponowane środki, deposit, tutaj deponujemy swoje środki. Możesz to zrobić za pomocą karty, bank transfer, czyli przelew bankowy. Najlepiej to zrobić po prostu wpłacając tutaj kryptowalutę Ripple bądź Litecoin, ponieważ ich fee, ich prowizja transakcji wysyłu jest najtańsza. Ja skorzystałem z Litecoina i wysłałem tutaj Litecoina, aby zrobić transakcję i otrzymać swoje 20 dolarów, które otrzymałem na następny dzień. Ok, przejdźmy do wykonania transakcji. Kochani, załóżmy, że tutaj musicie sobie w prawym górnym rogu macie zakładkę Trade View. Ok? I jak już jesteście na tym etapie, tutaj po lewej stronie, jak widzicie, macie BTC USD. Tutaj sobie wybieracie, jaką walutę operujecie, co wy macie. Jeżeli przesłaliście Litecoina, no to wpisujecie Litecoin, niech będzie Litecoin USD, ok? Litecoin USD, załóżmy. No i w tym momencie, kochani, chcecie tego Litecoina sprzedać, czyli dajecie sell, ok? Sell, tutaj wpisujecie ilość, jaką macie, możecie tu kliknąć 100%, wszystko Wam zaznaczy, dajecie sell, będziecie mieć sprzedane. Instant, czyli od razu.
Ja to zrobię za pomocą moich 20 dolarów, które mam teraz na tej giełdzie. Daję sobie 100%, jest to 20 dolarów, a subtotal fee jest 0,5%, więc ja, kochani, dam sobie market, no nieważne, 20 dolarów, kupuję Litecoina za te 20 dolarów, otrzymam, kochani, Litecoina 0.073 LTC, daję buy, bez problemu poszło i w tym momencie, kochani, jak możecie zauważyć, Litecoin jest już tutaj u mnie available 0.073. To też widać tutaj na górze Your Balance. Mam Litecoina, możecie sobie wejść teraz account i kiedy zrobicie, tutaj widzicie, mam Litecoina, account balance, mój Litecoin jest tutaj 0.073. Kiedy już wy zrobicie tą transakcję, kochani, w tym momencie po prostu musicie poczekać na to, aż dostaniecie swój bonus 20 dolarów cash, czyli dolarów, prawda? I tak naprawdę to wszystko, tylko pamiętajcie, to musi być 100 dolarów. Najlepiej sobie wysłać, jeżeli ktoś chce odebrać ten bonus, najlepiej sobie wysłać te 102 czy 105 dolarów, żeby było zaliczone i zrobić sobie tą jedną transakcję tutaj na Trade View. Z prawej strony tutaj klikacie i przenosi Was do tradingu. Tutaj możecie zrobić tą właśnie transakcję. I tak naprawdę to wszystko. Później czekacie i otrzymacie na swoje konto do 24 godzin. Możecie już otrzymać właśnie ten bonus. Ja go otrzymałem osobiście na drugi dzień. Zrobiłem to na tygodniu. Teraz jak to nagrywam, jest niedziela, więc to może iść troszeczkę dłużej. Ok, myślę, że to by było na tyle. Jeżeli weryfikację tam też, jeżeli robicie weryfikację w weekend, to też może to potrwać trochę dłużej, ale niekoniecznie. Po prostu poczekajcie, aż was zweryfikują i wtedy prześlijcie swoje tutaj środki i zróbcie tą transakcję. Cały link i opis tego, co macie wykonać, będzie w opisie pod tym wideo. W razie jakichkolwiek pytań, to po prostu napiszcie mi na priv na Facebooku prywatną wiadomość. Ok, to wszystko. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.